Cześć i witajcie w piątym odcinku z serii Let's Play Demon's Souls. W tym odcinku wybierzemy się na walkę z najstraszniejszym, najsilniejszym, najpotężniejszym i najstraszniejszym, nie wiem czy już tego nie powtarzałem, ale najstraszniejszym, powiem jeszcze raz, bossem, z jakim przyszło nam walczyć do tej pory. Mowa tutaj o bossie, który nazywa się Flame Lurker. Tak, teraz ekran ładowania. <laughs> Szczerze mówiąc, jestem trochę zdenerwowany. I tak, powiem tak, dojście do bossa jest możliwe na dwa sposoby. Mógłbym wybrać drogę w lewo. Jest to droga, no, dosyć długa, ale sporo tam skarbów jest. Lub w prawo. Droga, o której mała ilość graczy wie. Jest ona bardzo niebezpieczna, ale za to bardzo krótka. Nie ma tam praktycznie żadnych przeciwników do pokonania. Tylko po prostu trzeba skakać po różnych platformach i urwiskach i trzeba naprawdę wiedzieć, jak tam przeżyć, prawda? Więc ja wybieram, jak widzicie, tą drogę w prawo, czyli tą trudniejszą. Weterani powinni wybierać tą drogę najpierw. Tak mi się wydaje. Okej, tutaj... Oj. Naprawdę nie lubię naprawdę walczyć tutaj w tym tunelu, bo tutaj kamera jak zawsze nam próbuje przeszkodzić. No ale ogólnie Longsword, czyli ten miecz, już go sobie ulepszyłem i jak widzicie, on zadaje teraz mocniejsze obrażenia, mimo to przeciwników nie mogę pokonać jednym uderzeniem, ponieważ no, jesteśmy już trochę dalej i oni są silniejsi. Dobra, tutaj worek, o, materiały. Cofnę się teraz, aby móc sprawdzić, czy Phantom już się przyzwał. Jak widzimy, udało nam się przyzwać kolegę, już drugi raz. Na mojej poprzedniej postaci udało mi się przyzwać tylko raz na całą grę, więc no, dwa razy tak szybko to jest naprawdę pozytywny wynik. O, tego jeszcze przekujemy. O, sporo tam ich jest jeszcze. No, mówiłem, że tu nie ma przeciwników, ale oczywiście <laughs> nie licząc tego tunelu. <laughs> O, mamy takie same tarcze. Tak? No chyba tak. Dobra, jeszcze tylko tego. A tego przekujemy sobie od tyłu. Oj, coś kamera tutaj wariuje strasznie.
I ogólnie jeśli uda mi się zabić tego bossa ogólnie za pierwszym razem, to będzie naprawdę sukces. Na mojej drugiej postaci męczyłem się z nim, już nie pamiętam dokładnie ile, ale chyba 5 razy, więc około 5 razy, więc to naprawdę nie jest prosty boss. Jak widzicie, też mam sporo trawy do leczenia, bo trochę sobie pozbierałem na Boletarian Place, ale obawiam się, że może mi jej nie starczyć. No tak czy inaczej mam kolegę, towarzysza, który no powinien mi pomóc. Teraz jak widzicie, tu są właśnie te platformy. Oj. Dobrze. Już myślałem, że ześlizgnę się z tego. No i tutaj teraz skaczemy na klif. Jak widzicie, ta droga jest dosyć taka, no, sekretna i wydaje mi się, że fajnie ją wykonali, bo naprawdę ciężko by było tutaj się połapać za pierwszym razem, jak się gra, jak tutaj wszystko to przejść. Trzeba naprawdę pokombinować, jeśli się nie zna tej drogi i się natrudzić tamtą, przechodząc tamtą dłuższą drogę. Tutaj teraz taki jest nieprzyjemny moment, bo zaraz będziemy musieli... Oj, właśnie widzieliście, prawie spadłem. O, czarny fantom. Tak. Czyli jakiś gracz najechał mój świat i teraz będzie chciał mnie zabić, aby odzyskać ludzką formę. Jeśli mnie zabije, stanę się duchem i nie będzie naprawdę ciekawie. Dlatego powinniśmy teraz się pośpieszyć i <laughs> iść jak najszybciej. No i coś chyba tutaj nie wyszło. Mam nadzieję, że przeżył. Jeśli nie, to trudno. Moje życie jest ważne. Mi się wydaje, czy jakieś robaczki świętojańskie molestuje mojego kolega? Poradzi sobie. Tak, robaczki świętojańskie. O, plują lawą. Taka jakaś inna odmiana pewnie to jest. Okej, ja z nimi nie będę walczył, wolę spadać stąd i nie pozwolić temu fantomowi mnie zaatakować. Z jednej strony cieszę się, że właśnie teraz no już mu praktycznie uciekłem. Z jednej strony <laughs> jestem jeszcze bardziej... O, zabili go. No trudno. Z jednej strony się cieszę, że uciekłem mu, temu czarnemu fantomowi, który najechał mój świat i pewnie nie zdąży do mnie dojść, a z drugiej się boję, ponieważ teraz wchodzimy na Flame Lurkera, czyli tego bossa. Teraz będzie takie jakieś, no dosyć krótkie intro tego bossa. <sighs> Jak słyszycie, już jestem trochę zdenerwowany, więc przepraszam was za mój głos ogólnie, ale wiecie, o co chodzi.
Dobrze, tutaj się wyposażymy. Dostań duszę. Nie, nie powinien ten fantom móc tutaj wejść. Się uleczymy. Jakieś pierścienie na ogień? Nie, nie mam nic. Oj, będzie ciężko, będzie ciężko. A ustawię jeszcze sobie inne trawy do leczenia, bo mam ich. Im jaśniejsza, tym jest silniejsza. Z wyjątkiem ciemnej trawy, czyli Dark Moongrass, która leczy nas w 100%. Dobra, no to walczymy. Jak on tu się znalazł? <laughs> Nie wiem, ale okej. Oj! Tutaj... A ta zbroja mnie obciąża trochę. Chyba będę musiał ją zdjąć za chwilę. Tak, zdejmę ją. Na tym bossie naprawdę warto robić uniki, bo nie ma co się blokować na tarczy czy coś, to i tak nam będzie życie zżerało co jakiś czas przecież. Lepiej atakować go, naprawdę. Nam potem już trawy nie starczy. Oj, on tutaj chyba nie praktykuje tej zasady, żeby robić uniki. Widzicie, jaki on jest wytrzymały? Mówię bossie. Mój towarzysz, no zaraz może zginąć. No już zginął. No nieciekawie, nieciekawie. Jeden na jednego to nie jest zawsze za dobrze. Jeśli chodzi o Flame Lurkera. Oj. Dobra, jak on tak odskakuje, to mam czas, żeby się uleczyć. Ustawię sobie tą trawę. I walczymy. Oj, to jest jego najpotężniejszy atak. Zabiera on tak około 50% punktów życia, jeśli patrząc na mój pasek życia. Więc jest to dosyć silny atak. Dobra, trochę go musimy atakować, bo nie mogę cały czas uciekać i się leczyć, bo mi naprawdę nie starczy tej trawy i wtedy będzie już nieciekawie. Oj, tutaj niepotrzebnie staminę straciłem trochę. Się uleczymy. Oj. Ten atak też jest bardzo taki, wnerwiający i dosyć silny. Czyżby on się... Tak, chyba się zbagował. O. O, możemy go atakować? Ale on nas też. Shit, niedobrze. Okej. No chyba, że tak będziemy robić, że będę go uderzał i się cofał. A nie, przez to go nie mogę atakować. Przez to też nie? Przez to też nie? Dobra, to już mogę atakować. O nie, o nie, o nie, o nie. Wracaj tam! Wracaj!
Okej. Się lepiej uleczę. Oj! <laughs> Jak słyszycie, trochę mocno teraz. O! Atakuje mojego pada. Się denerwuje strasznie. Ej. Dobra. To tam zaatakuj sobie. Ja do ciebie podejdę. Ja podejdę, słyszałeś? Nie ty. O! Ładnie teraz hity w niego weszły. Przyjął te strzały dzielnie na klatę. Ale teraz odsuń się, daj mi się uleczyć. Dziękuję. Walczy fair play chociaż. Do tego się przyczepić nie można. Nie wiem, czy to tak na filmie będzie widać, ale to jest naprawdę bardzo hardkorowa walka i moim zdaniem ten let's play będzie, no, z odcinka na odcinek. O, widzieliście, jak przyjąłem ten atak jego? Ile mi HP zabrało? I mi się wydaje, że ten let's play <laughs> będzie z odcinka na odcinek, no, coraz bardziej hardkorowy, coraz trudniejsi będą przeciwnicy, coraz ciężej będzie i mam nadzieję, że wam się to spodoba, że ta gra jest taka ciężka. Ale musicie się pogodzić z tym, że czasami będę ginął. No, mam nadzieję, że teraz nie zginę, bo to bym się chyba załamał, jakbym stracił już tyle tej trawy do leczenia i ponad połowę życia mu no prawie połowę życia mu zabrał i na nic by to poszło. Ale dostałem jego teraz atak. Szponem w oko dostałem. Dobra. O nie. Dobra, mało życia zabrało. Tak końcówką tylko palca chyba dostałem. Odejdź. Au. Dobra. Następnym razem muszę trochę bardziej zaatakować go. No nie skacz, tylko chodź tutaj. Nie bój się. Ja się ciebie bardziej boję. Ała. Ała. O nie. O nie. Dobra, uleczyłem się. O kurczę. Zostały mi tylko te dwie trawy. Ta jest słaba, tamta jest jeszcze gorsza. No nie jest ci dobrze teraz. O nie, dostałem teraz tutaj. O. Muszę się uleczyć. Szybko. Dobra. Mam czas na uleczenie się. Okej, spokojnie, spokojnie. Jest dobrze, już ponad połowę życia mu zabrałem. O! Nie jest dobrze, nie jest dobrze! Fuck! O nie.
Fuck. Dobra. <laughs> Jak widzicie, Demon's Souls to jest naprawdę bardzo brutalna gra. <laughs> No nic, to tak. To ja zatrzymam nagrywanie i wznowię je, jak dojdę z powrotem do Flame Lurkera. No, cholera, jestem jeszcze na nieszczęście duchem. Ale nie, nie można kamienia używać tutaj po śmierci od razu, bo tendencja świata jeszcze bardziej się obniży. Więc wrócę do Nexusa i użyję tutaj kamień. Stone of Ephemeral Eyes, aby móc stać się człowiekiem. I przy okazji może jeszcze wskoczę trochę do Boletarian Place, aby uzbierać trochę trawy do leczenia, ten Half Moon Grass, więc dobra, użyję kamień i widzimy się za chwilę na Flame Lurkerze. Okej, jesteśmy człowiekiem. Zaraz wracam.
Hello again.
Okej, dobra, już udało mi się dojść do Flame Lurkera z powrotem. Jak widzicie, mam trochę więcej Half Moon Grass. Teraz muszę szybko odzyskać moje dusze. Jeszcze nie było zbyt łatwo tutaj dojść, no bo zaatakował mnie też znowu ten sam czarny fantom. Musiałem przed nim uciekać tutaj. No w pośpiechu musiałem tutaj naprawdę szybko po tych platformach skakać. Dobra, skupmy się na walce. Się rozproszę, jak mówił. Wiem, tak, popełniłem błąd, bo w dwóch rękach powinienem trzymać wtedy miecz. I jeśli byście chcieli pisać w komentarzach, że mogłem używać magii, to ja wam napiszę, to ja wam nie napiszę, tylko odpowiem teraz, żebyście nie pisali, że wiem o tym, ale mój poziom magic i inteligencji jest teraz tak naprawdę bardzo niski, bo nie inwestowałem w ogóle w te statystyki, ponieważ jestem no, rycerzem i wolę przejść grę w spokoju, z mieczem, nie męcząc się żadną magią <laughs> ani czymś takim dodatkowo, tylko po prostu na spokoje. Wybaczcie, że tak teraz się plątam, ale walczę i ciężko zgadać i walczyć jednocześnie. Dobra, się uleczę jeszcze. No i wam tutaj pokażę też taki fajny bug, który znalazłem. Jeśli jesteście profesją jakąś magiczną, jak na przykład Magician albo Royalty, to możecie sobie tutaj stanąć i atakować go do woli. Tutaj, widzicie, on wam nic nie może zrobić, wy go możecie atakować, bo ten kamień jest taki niski. On nie może go przeskoczyć, nic się nie może po prostu stać. To jest świetne miejsce. Kiedyś przypadkowo tutaj uciekając wpadłem tutaj. No niestety nie możemy go z miecza atakować. Może gdybyśmy mieli trochę większy miecz, to by się dało, ale tak się nie da. No i przypadkowo jakoś tam po prostu uciekając w popłochu wszedłem i zauważyłem, że on nie może mi nic zrobić. No i tak potem spróbowałem jakąś klasą magiczną go właśnie w ten sposób zabić, no i udało się. I wszystko działało świetnie. Nie straciłem ani jednej trawy do leczenia, praktycznie wystarczyło mieć trochę Na manę. Tak. Old Spice albo Fresh Spice. Nie wiem, co to jest w ogóle, nie wiem, jak to <laughs> można nazywać po polsku, więc wolę zachowywać tą nazwę, jaka jest oryginalnie. No chodź tutaj. No chodź. Ogólnie się powinienem trochę przyzwyczaić, że w Demon's Souls będę ginął, ale no ta akcja mnie trochę wkurzyła i trochę. <laughs> No. Trochę to mało powiedziane, ale okej. O, naprawdę teraz łatwiej jest. Teraz dużo naprawdę obrażeń mu zadałem. O, dobrze atak przyjął. To na szczęście, że zrobili jeszcze... Ała. <laughs> Że po tej lawie, która <laughs> jest tutaj na ziemi, można chodzić, bo jakby na przykład wejście oznaczało śmierć lub na przykład to chociaż, że się zaczynamy palić, to już by było moim zdaniem trochę przegięcie i to by było zbyt trudne. O, tak jak tam przyszedł teraz. Okej, udało się uniknąć. To jak widzicie, naprawdę te uniki się przydają w walce z Flame Lurkerem. Okej. A jeszcze mnie dosięgnął jakoś. Nie wiem. Czy mu ten ogień z dupy wylatuje, że on mnie może za plecami dosięgnąć, czy coś? Nie mam pojęcia. Myślałem, że to tylko z przodu może mnie zaatakować, a nie od dupy strony jakoś też. Au. Uwaga, bo teraz może mnie zabić jednym uderzeniem. No teraz dwoma. No a teraz trzema. Dobra. <laughs> Trochę mnie odrzuciło. Okej. Czasami dobrze, jak atak przeciwnika odrzuca, ale nie na bossie, bo na przykład jak normalny jakiś przeciwnik nas odrzuca, to czasami jest też, że na przykład jakieś strzały lub ataki magiczne nie mogą nas dosięgnąć, jak leżymy. To jest taki właśnie fajny sposób, jak się leży na ziemi, bo strzały i magia, które zostały wystrzelone, gdy staliśmy, na nas nie zadziałają, gdy będziemy leżeć. To jest taki fajny sposób. Może nam czasami życie uratować, ale... Dobra. <laughs> Już nie będę gadał o niczym innym, tylko o tej walce. Dobra, połowa życia, sytuacja jak wtedy. Tylko mam też mało już trawy do leczenia. Czyli podobna sytuacja. Mam trochę więcej dusz. Haha. Oj, prawie dostałem. No a teraz dostałem. Shit, czemu on idzie w tę samą stronę? Dobra, chodź tutaj. Dobra, nie, lepiej się uleczę. Się uleczę i teraz mogę mu wpakować ten miecz w jego dupsko.
Au. O nie, dobra. Masz za swoje. Dobra. Kurde. To naprawdę emocje są takie, że no nie da się tego opisać. No musicie po prostu zagrać w tą grę, żeby móc doświadczyć tych emocji. Okej, dobra. Aha, a tak a propos... Dobra, miałem nie mówić o czymś innym, tylko miałem mówić o walce, ale powiem tak jeszcze na marginesie, że napisałem już wam w komentarzach, że planuję zrobić gameplay z... O kurczę, teraz mam mało HP. Gameplay z Call of Duty Black Ops z angielskim komentarzem, nie polskim. I dodam to. Jeszcze nie wiem kiedy, ale obiecuję wam, że to dodam. To będzie na pewno... No, nie będzie żadnego gameplaya bez komentarzu, tylko następny gameplay, jaki się ukaże, to właśnie będzie ten z angielskim komentarzem. Tutaj mam bardzo mało teraz życia. Ja też teraz... Shit, tylko żeby mnie teraz nie zabił, bo to będzie naprawdę już... Nie! To... Dobra, uciekamy. <laughs> Dobra, teraz się uleczę szybko. Nie! Zostaw mnie! I... O, dobrze. Tak, udało się. Uff. Okej, dobra. Te emocje naprawdę dają się we znaki, naprawdę podczas tej walki, no, udało się naprawdę zabić go. Wiem, że ciągle mówię naprawdę i ogólnie, ale to są emocje, że nie patrzę na to, co mówię w ogóle. Najważniejsze, że udało się go zabić. Jeszcze raz hura, jeszcze raz hura. Dobrze się naprawdę stało. Dobra, możemy zabrać jego duszę, skarby i zakończyć ten odcinek. No, nawet nie zauważyłem, ile dusz dostałem za tego Flame Lurkera. Sporo. Ponad 20 tysięcy. Jak na taki niski poziom, na jakim na razie jesteśmy, to jest naprawdę pełno dusz. No, akurat użyję sobie od razu tą duszę. 1000 więcej. Zawsze lepiej. No i wracam do Nexusa. Nareszcie. Naprawdę nie wiecie nawet, jak ja się teraz cieszę, że udało mi się zabić tego Flame Lurkera. No to jest po prostu boss z Mora. Naprawdę jeśli go się zabije, przynajmniej u mnie tak jest, to potem już gra idzie z górki. Przyjemnie się później gra już do końca. No prawie. Ale tak wiecie, pocieszyć się trzeba trochę. Dobrze, damy trochę w staminę i już więcej nie możemy nic robić. I to będzie już koniec tego odcinka. Pożegnamy się w tym miejscu. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Komentujcie, oceniajcie jak zawsze. I do zobaczenia w kolejnym odcinku z Let's Play Demon's Souls. Cześć.